Obwód poniższej figury wynosi. I popatrzmy, co my tu mamy. Mamy jakiś taki dziwny kształt. Tu mam x, to tu też jest x, tu też jest x, a tu jest 2x. I teraz, żeby obliczyć obwód, muszę jakoś wymyśleć, ile będzie miał ten tutaj kawałek na różowo, bo tego mi brakuje. W jaki sposób to mogę wykombinować? Ten kawałek na różowo, ten o, czekajcie, tu do góry, puf. Wiem, że to całe ma 3x minus 1. To ten kawałek to jest od tego długiego, od tego na zielono zaznaczę, czyli od tego na zielono, co muszę zrobić? Odjąć to, co będzie na przykład na żółto, czyli to tu, hop, i to tu, tak? To wtedy mi zostanie to, co jest na różowo. Czekajcie, żeby tu nam kolory się nie napomyliły. Czyli ten kawałek na różowo to się równa. Oj, czekajcie, bo mi tu zgubiło się tu. Ten nasz zielony, czyli 3x, 3x, ej, pisz mi, 3x minus 1. I co muszę zrobić? Odjąć to, co jest na żółto. Ja to będzie, czekaj, wezmę taki bardziej brudny. Minus x, minus x. I co nam zostało? No to już będę pisać na różowo, to się równa. 3x minus x jest 2x minus x jest x, no i minus 1 przepisujemy. I teraz obwód to są dodane te wszystkie długości, czyli 3x minus 1 plus 2x plus x plus x plus to, co na różowo wyliczyliśmy, czyli x minus 1 plus plus xx i to ostatnie 2x. To się równa, to się równa. Minus 1 i minus 1 daje nam minus 2. Czyli jakby to i to już mamy. Czekajcie, muszę sobie wziąć jakiś. Czyli tak, 3x plus 2x to jest 5x. Czyli mam już 5x, 5x, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Czyli mam 12x minus 2, czyli odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. Jak masz jakiekolwiek pytania, pisz.